Majówka. Narodowe święto ognia, dymu i przepalonego tłuszczu. Ale zanim rozpalisz grilla, musisz wejść w ogień sklepowy. Biedronka odpala kiełbasę śląską kilogram za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. To nie jest promocja, to pułapka psychologiczna. Lidl? Odpowiada. Piwo czterdzieści plus czterdzieści gratis. To też nie jest promka, to atak z flanki. Tu masz wejście, tu mięso, tu alkohol. To nie jest przypadek. To zaprojektowana strefa chaosu. Jak skręcisz źle, wychodzisz z humusem i siemieniem lnianym. Twój pierwszy błąd może być ostatnim. Wózek. Bo jak trafisz na taki, co skręca sam w lewo, to nie robisz zakupów, tylko robisz ósemki między ogórkami a pieczywem. To sabotaż. To wózek zdrady. Opcje są dwie. Duży wózek, więcej towaru, ale zero manewru. Mały plastikowy, zwinność, prędkość, skrętność, jak w bolidzie F jeden. Alejki to strefa ryzyka, ale uwaga, w tej strefie działa prawo grawitacji społecznej. Każdy wózek musi być zaparkowany w poprzek. Gość czyta skład majonezu od siedmiu minut. Tu inna osoba zostawiła wózek, bo tylko zerknie na groszek. Zero przejścia. Rozwiązanie? Nie wchodź w konfrontację, nie stosuj taktyki na zderzak, nie zbliżaj się, nie chrząkaj, nie wzdychaj. Szkoda czasu. Zrób manewr na zawiasie, boczne przejścia, skręt w pieczywo, wróć od tyłu. To nie są zakupy, to taktyka oskrzydlająca. Tego nie uczą w szkole. Karkówka za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w promce? Limit trzy kilo na osobę. Karkówka to nie jest towar, to waluta społeczna majówki. Jak nie masz mięsa, nie istniejesz przy grillu. Są tacy, co próbują podejść lodówkę od tyłu. Są tacy, co stoją z wózkiem i blokują dostęp. Ale najlepsi wiedzą jedno. Mięso trzeba brać bez sentymentów. Masz siedem sekund. W tym czasie musisz otworzyć drzwi lodówki, zignorować fakt, że folia jest mokra i lepi się ręka, odrzucić trzy pierwsze opakowania, mogły już leżakować godzinę przy kasach, bo ktoś się rozmyślił, i złapać czwarte. Ruch szybki, zdecydowany, nie na pokaz, jak po medal w Pekinie. Kasa klasyczna? Z pozoru bezpieczna. Ale trafisz na babcię, która się pyta, czy piżama jest z bawełny czy z wiskozy, albo na kasjera, który jest pierwszy dzień w pracy. Nie zna kodu na pomidory, pyta kolegę z trzeciej kasy. Czas leci, a karkówka łapie temperaturę. Kasa samoobsługowa? Skanujesz. Błąd. Proszę czekać na pracownika. Pracownika nie ma. Czekasz dwie doby na zatwierdzenie czteropaka. Majówka to nie odpoczynek. To egzamin z organizacji, psychologii i refleksu. I pamiętaj, bo kto nie zdąży po karkówkę, ten wraca z humusem i zawstydzeniem. Dołącz do kadry, zostaw suba.
Thunder in the sky.
The sound of civilization, a brand new foundation. Thundering tonight, the sound of civilization. It won't let you down.